Gdy spotykasz się z dziewczyną, jest wystrzał emocji, jest wystrzał stresu. Jak wypadnę, czy będzie o czym rozmawiać, czy rozmowa będzie się kleić. I jeżeli nie będziesz miał spiny na nic, dasz sobie czas, żeby wyluzować, to zauważysz, że bardzo szybko ten wykres emocjonalny się stabilizuje, stres opada i emocje wskakują na taki bardzo fajny, wypłaszczony poziom, gdzie nie czujesz się już spięty, rozmowa płynie, wątki kleją się tak naprawdę bezwysiłkowo i niestety w tym momencie przegrywa większość mężczyzn, bo oni sobie myślą, okej, skoro ten wykres emocjonalny się wypłaszczył, już się nie stresuje, rozmowa się klei, po co to psuć? Będę robił dalej to, co działa. I niestety tacy faceci wpadają w pułapkę, dlatego że bardzo często na tym kanale mówię o tym, że każdy bodziec, nieważne jak atrakcyjny, w końcu musi się znudzić. Jeżeli dla przykładu całujesz dziewczynę raz, to wywala dużo emocji. Jesteście rozemocjonowani, wow, pocałowaliśmy się, ale jeżeli całujesz się z nią przez pół godziny, <laughs> przez godzinę, robisz to dosłownie co chwilę, to w końcu przestanie pobudzać emocjonalnie i ciebie, i tą dziewczynę. To jest moment na wrzucanie impulsów emocjonalnych. Czyli do tej pory nie myślałeś w ogóle o tym, żeby dziewczynę podrywać, robić jakieś ryzykowne ruchy, dotykać ją, budować napięcie seksualne, czy jakoś ostrzej flirtować. Tak w momencie, jak już poczujesz się komfortowo, to jest sygnał dla ciebie, że czas, żeby to zrobić.